Hejka kochani, dzień dobry. <laughs> Ja jestem świeżo po przeglądzie półek, byłam w PEPCO, dlatego że weszła nowa kolekcja. Wzięłam sobie tutaj gazetkę. Nowa kolekcja wyszła właśnie od dzisiaj, czyli od 23 września do 6 października. Część rzeczy oczywiście się pojawiła, no wiadomo, że część rzeczy, jeżeli chodzi o dekoracje, to powiedzmy mnie interesuje, jakieś kuchenne rzeczy też mnie interesuje, czy tam sprzątanie, wiadomo, ubrania również, no już ta bardziej kolekcja dla dzieci, czy właśnie obuwie dla dzieci, czy ubrania, to już mnie tak mniej interesuje. Zaciekawiła mnie tutaj ta sukienka, tylko powiem Wam, że była też poprzednia kolekcja, nie teraz ta, co była z tymi kurtkami, miśkami, tylko była wcześniej. I to była też taka zielona sukienka, tylko ona była krótsza. I powiem Wam, że chciałam ją kupić, ale niestety jej nie dostałam. No nie było w ogóle takiej możliwości, bo nawet dzisiaj się pytałam pani w sklepie, mówiła, że przyszła im jedna po prostu paczka, więc wiecie, rozeszło się to w momencie. To wiadomo, że w tej paczce różne są rozmiary, no więc po jednej sztuce pewnie także nie było. I dzisiaj też pytałam się właśnie o tą sukienkę, też, tamta też była zielona, tylko ta jest taka dłuższa, no i też niestety nie doszła. Także zobaczymy jeszcze, może coś tam przyjdzie. Część rzeczy już jest, są właśnie te kwietniki, poduszka, tutaj te dywaniki po 30 zł, bo tam na filmiku nie udało mi się tej metki odszukać, ten kosz był. No parę rzeczy, ta półka, tutaj ta ramka, także parę rzeczy tam na filmiku jest. Ten kubek z zaparzaczem się pojawił, ta deska wróciła, ona jest fajna właśnie tak na blat sobie położyć. Ja myślałam, żeby wziąć ją do przyczepy kempingowej, bo nie wiem, czy kojarzycie, <laughs> czy pamiętacie, tam miałam zbitą szybę i mąż teraz tam dociął taką po prostu deskę, żebyśmy mieli jako blat roboczy, bo kuchenki to ja i tak w przyczepie nie używałam i właśnie muszę sobie zmierzyć rozmiar, znaczy tutaj jest rozmiar w gazecie tej deski, a ja muszę zmierzyć w przyczepie, jakby mi to tam spasowało, czy będzie lepsza od tej, co mąż docinał, no zamawiał tam na docinanie, czy to jest taka sama rozmiarowo, więc nie ma sensu. Był ten właśnie ten kosz na pranie, no część rzeczy się pojawiła. Nie widziałam tej miotełki do kurzu, zapomniałam się pani spytać, bo mnie tak fajnie zaintrygowała, znaczy zaintrygowała mnie, bo fajna. I jeżeli chodzi o ubrania, to powiem Wam, że zaciekawiły mnie te termiczne, no, leginsy.
ciepłe, z takim ociepleniem wewnątrz, gładkie. O, te tutaj z gazetki za 20 zł i tutaj rozmiary występują od S do XXL. I zaciekawiła mnie tutaj, akurat jest w kolorze szarym, ale z tego co widziałam, to jest właśnie, nie wiem czy to ta sama, a tak, dostępna również czarna, ale powiem Wam, że jeszcze biała była taka z tą naklejką Soft Touch, to jest koszulka bawełniana z wiskozą lub elastanem z dekoltem V, 15 zł i rozmiary są od S do XXL. I powiem Wam, że ja sobie nie omieszkałam wziąć do domu, bo będę sobie właśnie sprawdzać. Powiem Wam, że w dotyku to rzeczywiście warm inside, czyli taki właśnie na filmiku pewnie starałam Wam się pokazać, że tutaj jest właśnie taki misio w środku. I co my tu mamy? Damskie leginsy damskie, cena właśnie 20 zł. Ja sobie wzięłam, wiecie co? L. L-kę, no nie wiem, zobaczymy. Niby L-kę noszę, ale wiecie, na długość się obawiam, żeby nie były jakieś bardzo, bardzo długie, a tak to właśnie fajne, bo powiem Wam, że ja to najbardziej lubię właśnie latać <laughs> obecnie albo w dresach, albo leginsach. Nie mam pracy takiej, wiecie, typowo biurowej, że siedzę w biurze, więc ja po prostu ubieram się teraz wygodnie. Dzisiaj próbowałam założyć w ogóle jakieś dżinsy takie, miałam z Reserved, ale powiem Wam, za niski stan i w ogóle ledwo się mogłam dopiąć i stwierdziłam, że nie będę się w to wciskać i założyłam oczywiście dresy. Te, co mam na sobie, to też była kolekcja właśnie z Pepco. Jak pamiętacie, ta kolekcja Cardiobany, taka limitowana. I właśnie mam bluzę i dół dzisiaj z tych dresów. Także takie getry. Ja będę oczywiście sobie mierzyła, bo teraz przyjechałam, także teraz na pewno nie będę tego robić. Później po prostu w ogóle to powiem Wam, że coś mnie bierze, znowu jakieś te... Głowa mi boli, taki wiecie, katar mam, jakaś taka dziwna jestem. I wzięłam właśnie tą koszulkę. Tylko powiem Wam, że jeżeli chodzi o kolor tej koszulki, to dla mnie ona jest taka... O, to nawet, przepraszam. O, bo telefon zadzwonił. Wiecie co? Po prostu się to różni. Jakby to był... I to właśnie widzę, że to widać. To jakby był czarny, a to taki granatowy, słuchajcie. No ale nie wiem, dziwne. To w sklepie tak, wiecie, nie widziałam tego dopiero teraz. I tutaj sobie wzięłam rozmiar L z tej koszulki. Ona ma tutaj taką naklejkę Soft Touch, czyli rzeczywiście jest taka milutka. No cena 15 zł. T-shirt damski. No nie ma napisane, że to jest, wiecie, dekolt V, czyli taki jak ja lubię. Będę sobie mierzyć i wiecie co, jeszcze zobaczę skład, bo tam no naprawdę tutaj to wygląda jak granatowa, a nie czarna. No dziwne, myślałam, że to jest czarne. Ale jak będzie dobra, to się na pewno też przyda.
I tu jest 95% bawełny i 5% elastan. Także taki skład tej koszulki. I jak już ten skład sprawdzam, to jeszcze Wam powiem te getry, jaki mają skład. I te getry to jest 90 też, a nie, 95% poliester i 5 elastan. Dobra, bo nie mogę skończyć, już nie wiem na czym. Ale to będzie wszystko, jeżeli chodzi o właśnie dzisiejszy przegląd, także no fajnie, pojawiają się, powiem Wam, ciągle nowe rzeczy w tym PEPCO, także nie jest tak, że długo są pewne rzeczy, tylko zawsze coś tam fajnego dochodzi. No i później będę mierzyć te rzeczy, to Wam oczywiście powiem, czy te rozmiary dla mnie akurat się sprawdziły, czy też nie. Może nawet jak będę puszczała filmik, to już będę wiedziała, to Wam najwyżej u samej góry, wiecie, w komentarzach po prostu napiszę, <laughs> czy rzeczy były dobre, czy nie. A jak nie będzie, to ewentualnie w następnym jakimś vlogu Wam dam znać. Dobra, kochani, no to ja już kończę na dzisiaj. Dziękuję bardzo serdecznie, jak zawsze, za oglądanie. Dziękuję, że jesteście. Bardzo proszę o łapkę do góry, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału. Bardzo proszę o subskrypcję. Jest to dla mnie ogromna motywacja do pracy. <laughs> Także pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo cieplutko i do zobaczenia do kolejnego filmiku. Pa, pa! A tutaj za mną oczywiście ustawione, jak na prawdziwą youtuberkę przystało, ustawione tło za mną. Także koce po prostu, wiecie, już wyciągnięte, bo już po prostu zimno. O, macie tylko podusie tam do dekoracji, a tutaj koce, a tutaj Wy nie widzicie, ale koło mnie śpi ich kicia. Zaraz może przekręcę kamerę i Wam pokażę. I ja już się żegnam z Wami, nie gadam. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo, papa. O, i tu kicia ze mną <laughs> sobie siedziała na nagraniu. Powiem Wam, że przyjechałam do domu, wysiadłam, słuchajcie, z auta i Kitek za mną latał i krzyczał. No i oczywiście nie odbyło się bez podania saszetki, a teraz królewna oczywiście śpi, ale na nagraniu była. Może nie słuchała wszystkiego, ale towarzyszyła mi. Także chciałam Wam ją pokazać, bo ja po prostu uwielbiam koty, uwielbiam ją, uwielbiam, jak ona śpi, uwielbiam ją fotografować, uwielbiam ją nagrywać. No w ogóle o przytulaniu to już nie mówię, także taka moja kicia. <laughs> Dobra, kochani, teraz to już naprawdę papa.